Dzień dobry Państwu. Zapraszam na relację z pierwszego dnia festiwalu. Smoki.
Witam Państwa bardzo serdecznie na sześćdziesiątej jubileuszowej O K F A. Mam nadzieję, że program przygotowany przez organizatorów dostarczy Państwu wielu wrażeń i wywieziecie z Konina niezapomniane wspomnienia.
W tym roku na konkurs nadesłano bardzo dużo filmów, bo aż sto siedemdziesiąt pięć, to jest znaczący wzrost w stosunku do lat ubiegłych, a zakwalifikowanych zostało mniej niż w latach ubiegłych, czyli trzydzieści siedem. I nie wynika to z niskiego poziomu tych przysłanych filmów, tylko z tego, że filmy, które powstają, są coraz dłuższe.
Jest to o tyle atrakcyjny festiwal, że bardzo się rozwinął na przestrzeni ostatnich lat, ponieważ wprowadzenie dodatkowych kategorii, nie tylko, nie tylko amatorskiej, czyli kategorii niezależnej, kina niezależnego i kategorii filmów studenckich, spowodował niesamowitą sprawę, czyli straszne podniesienie poziomu. Dzisiejsza Okfa, a Okfa z lat dziewięćdziesiątych to jest zupełnie inna Okfa.
Mamy tylko jeden warunek formalny. Nasz festiwal jest festiwalem krótkich metraży, czyli trzymamy się czasu do trzydziestu minut. I to jedyny warunek, jaki trzeba spełnić, żeby wziąć udział w O K F A.
Filmy tak, z tak zwanego kina niezależnego są obciążone tym, czym jest obciążona e, twórczość giganta, człowieka, który stworzył system filozoficzny, w ogóle nie mając takich ambicji, Fiodora Dostojewskiego. Tak jak Dostojewskiego nazwano awansem ciemnym, mrocznym, trudnym. No wiadomo, no, jak czterysta dwadzieścia stron ma powieść, to jest trudne. No więc kino, kino niezależne wraz z swoją opinią jest obarczone taką właśnie, czy opatrzone metką kina trudnego, niszowego. Nic prawdziwego, to nie jest po prostu ani trudne, ani niszowe. To jest po prostu transgresywne, czego oficjalny rynek filmowy nigdy nie doświadcza.